Witajcie kochani. W ramach innowacyjnego farmera znajdujemy się dzisiaj pod Piotrkowem Trybunalskim w gospodarstwie pana Krzysztofa Adamka. Rolnik, hodowca trzody chlewnej wykorzystał w swoim gospodarstwie bardzo ciekawe i innowacyjne rozwiązanie. Mowa tu o systemie, który dzięki wykorzystaniu termowizji pozwala na szybką identyfikację stanów gorączkowych podwyższonej temperatury u zwierząt. Zapraszamy do obejrzenia relacji.
Nazywam się Łukasz Adamek, jesteśmy w fermie trzody chlewnej w powiecie piotrkowskim. Chciałbym Państwu przedstawić innowacyjne rozwiązanie ThermoEye. Jest to urządzenie do pomiaru temperatury u trzody i detekcji gorączki u zwierząt w chlewni. Dzięki temu możemy wykryć gorączkę i podjąć działanie dla indywidualnego zwierzęcia, w związku z czym nie musimy w pierwszej chwili podawać antybiotyku dla całej populacji, tylko indywidualnie wyleczyć zwierzę i ograniczyć rozprzestrzenianie się choroby po obiekcie. Przede wszystkim poprawiamy dobrostan zwierząt. Dzięki szybkiej reakcji izolujemy osobnika, poddajemy go leczeniu. Określamy, że pewność algorytmu jest w granicach 70-80%, co przy technologii termowizyjnej w tak trudnych warunkach daje naprawdę bardzo dobre rezultaty. Oczywiście za poprawą dobrostanu, ograniczeniem śmiertelności i ilości podawania antybiotyków mamy też czynnik finansowy. Dzięki temu poprawiamy tutaj jakby bilans na korzyść tutaj hodowcy. System ThermoEye jest wyposażony również w aplikację internetową przeznaczoną dla hodowcy, w której to może doglądać swoich zwierząt, patrzeć i analizować wykresy oraz dane statystyczne, które otrzymuje, takie jak temperatura stada, temperatura w obiekcie oraz w rozwiązaniach z anteną RFID. Może też analizować częstotliwość podchodzenia zwierząt do karmnika oraz analizować ich aktywność w zmianach na przykład mieszanki paszy. W dalszych planach mamy rozwój urządzenia mobilnego. Jesteśmy już w fazie pierwszych testów urządzenia, które będzie wpinane do telefonu. Dzięki temu jego uniwersalność oraz niska cena pozwoli każdemu hodowcy wyposażyć się w taki system, ponieważ system ThermoEye do karmników jest jednak kosztownym rozwiązaniem, na które nie każdy sobie może pozwolić, a też chcieliśmy zrobić urządzenie typowo dla weterynarzy, aby W związku z ASF-em i z pomiarem temperatury było to jakby kolejne tak narzędzie usprawniające walkę z tą chorobą.
Stosowana w gospodarstwie technologia termowizji przynosi hodowcy korzyści na kilku płaszczyznach. W pierwszej kolejności należy omówić jej wpływ na zdrowie zwierząt. Dzięki wykorzystaniu tej technologii możliwe jest wczesne wykrywanie chorób, co pozwala na szybką interwencję lekarza weterynarii. W konsekwencji istnieje duże prawdopodobieństwo, że infekcja nie rozejdzie się na inne zwierzęta. To z jednej strony mniejsze koszty opieki weterynaryjnej, z drugiej zaś większe bezpieczeństwo żywności. Nie sposób pominąć także pozytywnego wpływu technologii termowizji na wyniki produkcyjne. Lepsza kondycja zdrowotna stada to szybszy wzrost, lepsze wykorzystanie paszy przy niższych kosztach żywienia. Poprawia to ekonomikę produkcji, a biorąc pod uwagę stosunkowo niski koszt tej technologii, inwestycja szybko się zwraca. Kolejna ciekawostka, o której powiedział nam rolnik, to wykorzystanie specjalnych opasek zwiększających bezpieczeństwo w gospodarstwie. Zawierają one specjalny nadajnik łączący się z telefonem w technologii Bluetooth. W momencie, gdy dziecko lub osoba postronna noszącą takową opaskę zbliży się do ciągnika lub innej maszyny, operator zostaje natychmiast o tym powiadomiony za pośrednictwem smartfona. Przyznacie sami, że rozwiązanie zastosowane w gospodarstwie Krzysztofa Adamka robi spore wrażenie i myślę, że jego potencjał jest na tyle duży, że w przyszłości może być szerzej stosowane w chowie trzody chlewnej, ale może też innych gatunków zwierząt. To tyle z dzisiejszej relacji. Zapraszamy do śledzenia kolejnych materiałów. Do zobaczenia.